Fajnie, że jesteście z nami. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, co działo się z samochodem po uzyskaniu naszej upragnionej rejestracji. Z samochodu usunęliśmy totalnie wszystko. Fotele, sklejki, pod którymi ukazało się bardzo dużo zanieczyszczeń, brudu, kurzu. Przed nami dużo zamiatania i czyszczenia.
No dobra.
Powiedz coś. Co robimy?
Sprzątamy kampera naszego.
Na razie wandalujemy. To trzeba odmoczyć.
Dobra.
Po dokładnym myciu auta suszenie trwało kilka dni. Następnie wpadła konserwacja. Na konserwacji profili zamkniętych naprawdę nie oszczędzaliśmy. Zależało nam, żeby auto było dobrze zabezpieczone przed korozją na długie, długie lata.
Następny krok to wyklejenie samochodu matami kauczukowymi typu Armaflex, dzięki czemu uzyskujemy docieplenie samochodu. Dodatkowo na nadkolach został położony bitmat, który zapewnia wygłuszenie, a w profile wprowadziliśmy kilometry przewodów elektrycznych. Pracę wykonywaliśmy etapami. Po zużyciu partii materiału z powrotem zamontowaliśmy fotele i ruszyliśmy na zakupy. Jesteśmy na miejscu. Zadanie było ułatwione, bo trafiliśmy w super zaopatrzone miejsce. Było tam wszystko, czego w danym momencie potrzebowaliśmy. Bardzo szeroki wybór oraz profesjonalne podejście personelu. Na pokład wchodzi hydraulika, sanitariat, środki czystości, boiler, zbiorniki na wodę czystą i szarą. Wybraliśmy też okno dachowe. Przed nami montaż okna. Na dachu założyliśmy relingi dachowe pod dwa panele fotowoltaiczne, które będzie montował mój brat, podobnie jak okno dachowe. Wyznaczyliśmy miejsce na okno, będzie to w tylnej części nad łóżkiem. Najpierw otwór wiertarką, następnie wyrzynarką wzdłuż wyznaczonej linii.
Czekaliśmy na słoneczny dzień. Mieliśmy szczęście, pogoda dopisała. Po wycięciu otworu musieliśmy wyszlifować krawędzie. Po czym nastąpił montaż konstrukcji. Do przymocowania użyliśmy specjalnego kleju. Kolejny etap to schnięcie. W tym czasie zakupiliśmy zwykły brodzik o wymiarach 90 na 90. Przy okazji kupiliśmy lodówkę z zamrażarką na 230 V. Ociepliliśmy podłogi z wyznaczeniem miejsca na brodzik, a także wkręciliśmy pierwsze elementy konstrukcji łóżka. Całe ocieplenie zostało pokryte alufoksem. Nadszedł czas na konserwację podwozia. Szukaliśmy najlepszej, zdecydowaliśmy się na kobrę. Przygotowanie zajęło nam kilka dni. Równomiernie nałożony preparat wymagał kilku dni wyschnięcia. W tym czasie samochód nie mógł być używany. W tym czasie zajęliśmy się wykończeniem sufitu. Nasz projekt zakładał sufit 4-metrowy w jednym kawałku. Było to prawdziwym wyzwaniem. Drugi raz zrobilibyśmy całkowicie inaczej. Jednakże efekt bardzo nam się podoba. Kabina kierowcy została całkowicie rozebrana, podłoga docieplona. Położyliśmy przewody paliwowe do Webasto. W tym odcinku to wszystko. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych i oczywiście do subskrybowania. Do zobaczenia.